No ale tutaj najważniejsza osoba się wypowie. Wiktor, gratulacje. Jak było? Opowiadaj, ciekawy wyścig.
E, wolno, a potem szybko. Byliśmy najszybsi, byliśmy najszybsi.
I najlepsi, i najlepsi.
Więc się udało, więc się udało.
Się Jesteś pełen miłości, jesteś pełen
Najlepsi. Wyszło, że najlepsi.
Końcówka, wolny wyścig, szybka końcówka, szybka odpowiedź
miłości.
No miało być szybko, raz, dwa, trzy, ale wolno w dystansie, więc musiałem nadrobić to na prosto, więc jak to...
Wiktora.
No wygrało się. Dziękuję, kobyła, love, a wam. Sam, sama nazwa mówi za siebie, kochana jest.
Wiktor jest pełen miłości, więc pełna miłości również zapraszam Cię na dekorację, a my za chwilę wrócimy jeszcze do rozmowy. No widać, to jest wyjątkowy dzień, a Kornelia chyba się przyzwyczaiła już do podestu.
No już tak, już ma dwa na swoim koncie dzisiaj zwycięstwa. E, to takie powiedzmy i trochę szczęśliwy, ale i klacz dużo lepsza. Widać, że to jest klasowa tak, klacz, która no, radzi sobie w każdych, każdej sytuacji.
Klasowy.
Dywagowaliśmy, znaczy ja raczej na temat y, taktyki w tym wyścigu, prawda? I, i, i zarówno jak i Jockey Abajew na Sunny de Lub, jak i Dastan Sabatbekow, moim zdaniem nic z tego, co trenerzy założyli, nie wykonali, ponieważ jednemu i drugiemu ogierowi raczej pasuje równy, mocny wyścig, natomiast jeden i drugi, i, a mało tego, obydwa ogiery były na froncie i praktycznie były takie momenty, że galopowały w łeb.
A było wolno.
No i pierwsze tysiąc metrów jest czterdzieści, pierwsza ćwiartka, druga około trzydzieści osiem. Nie wiem, jaka jest ostatnia ćwiartka, ale podejrzewam, że w folblucie około trzydzieści jeden. No i to jest woda na młyn przede wszystkim klaczy, która, no tak jak mówię, nie ma koniec klasowy, to sobie poradzi w każdej sytuacji. Natomiast to była woda na młyn drugiego w wyścigu Sadena, który no lubi szybkość, no ale to powiedzmy przy wyścigu na pięćset metrów, no to każdy koń mógłby zaistnieć. Natomiast te, które są mniej szybkie, mniej szybkości, czyli Sunny de Lup i Al Jazim, no po prostu oddały pole za darmo.
Po raz kolejny widzimy i teraz też słyszymy fanfary po dekoracji, która się właśnie odbywa. Widzimy największą gwiazdę dziś podczas tej gonitwy Colts and Fillies Trophy, Nagroda Białki. I oczywiście nagrodę wręczał Hubert Kulesza, który był u nas w studiu i mówił, że to jest wyjątkowa nagroda, bo to wyłania też e, gwiazdy na przyszłość. Trzyletnie konie to jest przyszłość, jeśli chodzi o konie arabskie, więc ta klacz już wielokrotnie udowodniła nam, że naprawdę ma e, serce, nogi, duszę, wszystko ma do biegania, rodowód.
I ma, je, ma jeszcze do tego urodę, bo jak pamiętam, jak zobaczyliśmy ją pierwszy raz w Sopocie, gdzie debiutowała, to, no to widać było, że ta klacz to jest tak jakby, nie wiem, znalazła się stąd w, tam, w danym miejscu nie wiadomo dlaczego i po co, bo było stawka koni i ona. I dzisiaj tak samo wygląda, oprócz tego, że jest kapitalnym koniem wyścigowym, to jest urodziwa, jest taka żeńska, nieprzebudowana, nie za duża, nie za ciężka, idealnie z, z, jak to się mówi, skontowana, w sensie jest proporcjonalna. A linii tak.
Linii.
Jest naprawdę no, wszystko, co koń wyścigowy powinien mieć. Serce, urodę, no i wyniki.
I miłość, love. E, fantastyczny koń, rzeczywiście i fantastyczne zwycięstwo. Druga gonitwa już za nami. Dekoracja prawie się skończyła. Teraz jeszcze zdjęcie pamiątkowe z, oczywiście z jeźdźcem. Wiktor Popow to też jest jeździec po pierwsze doświadczony, z sercem również do wyścigów i też ma taką mm, rękę i chyba tutaj też go uratował spokój, że wiedział, jedzie dla siebie, wiedział co robić i super mu to wyszło.
Ja pracowałem z Wiktorem też przez kilka lat i jak Sergiej Wasiutow, który był naszym stałym jokejem, był w Stanach przez jakiś czas, wtedy zastępował go w Janowie Wiktor. To jest taki, nie chcę powiedzieć, żeby to zabrzmiało jakoś, że tak powiem, niekorzystnie, ale to jest dobry cwaniak. I on widział, co się dzieje. Wiedział, że i zarówno i Sunny de Lup, i jak jego stajenny kolega Al Jazim wolą mocniejsze tempo, równy wyścig. E, a czując, no taki jockey, który jeździ już kilkanaście lat, czuje tempo, no to właściwie jechał za nimi i się śmiał. Zresztą to po, po, po wyścigu, po wyścigu powiedział tak, no mówi, no wszystko robili, żebym wygrał. No to co miałem zrobić? No to wygrałem, tak?
Dziękuję, że jesteś z nami i zapraszam Cię do tego, żebyś obejrzał wszystkie nasze materiały wideo, które robimy specjalnie dla Ciebie z wyścigów konnych w Polsce.